Jest tak zróżnicowane, że ciężko tutaj ocenić. 17 bab, 17 smaków. Każdy z nas się kieruje subiektywnie, także gratuluję wszystkim, którzy te baby upiekli. Natomiast gdzieś tam w tym mózgu jest zakodowane coś, co nam się kojarzy z tym, co najbardziej lubimy. Dlatego wybór był bardzo trudny, ale go dokonaliśmy.
Mie wiedno babë szmakają, a te babë, co tu bëłë, to òsoblëwie mie szmakałë, wszëtczé, co më mielë òszmakóné, chòc to cãżkò je jedną za drëgą tak szmakac. Ale òne bëłë téż rozmajité, bëłë mòderné, bëłë taczé tradicjowé. No i kòżdô baba mia swòjã òsoblëwą, apartną szmakã, tak że cãżkò bëło wëbrac jedną tą nôlepszą.